Cześć kochani, wujo Jimmy, jesteśmy na Ultimate Championie, Splashyardem wbity. Oh my god, Jonathan ma tutaj od Badgę 380. Jak to jest możliwe, że jest on tak nisko i gram z nim? Nie wiem, ale już mi się to nie podoba. Aj, Jonathan, Jonathan. Jonathan zagrywa Butterlama na dzień dobry, co może być jako PK Bridge Spam albo trzy siusiaczki. Oh my god. No dobra, mamy pretty nice start, no bo tak, skontrolowaliśmy wszystko, jak się dało, aktywowaliśmy sobie Kinga, jesteśmy chyba na plus z eliksirem i ja bym chętnie zagrał już Graveyarda, ale tego nie zrobię jednak, bo aż tak szybko nie policzyłem, ile ja dałem mu damage'a, ile on mi. Okej, okay. Trochę słabo to wyszło w sumie. Okej. Dziwnie chłop gra, nie powiem, że nie, ale bardzo dziwnie chłop gra. Nie mam pojęcia w sumie, o co mu chodzi temu chłopowi. Teraz powinien mieć na pewno na ręce Minera plus Minion Horde. Damy w ten sposób. On to skajtował ładnie chłopak. Ale to bronimy, tak czy siak. Okej. Jak on teraz zagra Minion Hordę przed tym, to będzie duży przypał, ale na szczęście tego nie zrobił. Ups, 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 ups. Kolejna pompka. Musimy jak najszybciej przecyklować do Poisona, bo będzie lipa. To duża. Dam Poisona, ok. Good Poison, brawo Jimmy. Myślę, że to wybronimy na spokojnie. Bardzo ładny defense. Niech pompuje chłop. Nie ma z tym problemu dla mnie. Chłop nie ma eliksiru na zapa, na nic nie ma eliksiru praktycznie. I to jest 173 HP.
Który Poison idzie na prawo i to już jest good game. Brawo, Jimmy. Daj mi tam BMK małego, bo Jonathan nie wiem, jakim cudem wbił tam odznakę, szczerze powiedziawszy, ale coś tu ściemnia chyba. Bo Jonathan na tą odznakę Top Royal Tournament Finish 380, no to nie wiem, jestem pewny do końca, jak on na to zapracował. Na pewno nie poprzez taką grę, jaką widzieliśmy przed chwilą. Bo ja zagrałem i tak sobie jak zwykle, a on... Oho, kolega ma tego Pass Royala, ma też Granda, EQ Paradise, 15 level Barbarella, także to nie są przelewki. Wyczuwam mirror. Tak, to jest mirror. No i on pierwszy ma Evo Knighta. Kamikaze mówił, żeby w mirrorze defować unitami, jednostkami, tak? No, żeby po prostu Poison zostawić na atak, czyli Graveyard. No i ten chłop teraz tak zaatakował, że w sumie nie wiem, co mam zrobić. Ja przyjąłem Poison, 600 HP przyjąłem na klatę, a on jeszcze nic. Aha, on Multi Prince'a, okej, to zmienia postać rzeczy, bo ja i tak czy siak muszę to poisonować w takim razie. O, fajny, fajny, wrzucił swojego rycerza w Poisona, nice. Okej, mój Poison nie ściąga wszystkiego, dlaczego? Przepraszam. Okej, ale miałem fart troszeczkę, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale nie przekroczyły mostu te dwa unity jego i wydaje mi się, że teraz my pójdziemy z Graveyardem z naszym. Natomiast on ma na pewno Graveyard, przepraszam, Poisona do obrony. Trudno, niech ma. Próbujemy ściągnąć fajnie to najdem wszystko. No, troszkę damage wpadł. Nic nie dokładamy. Poison był jego w defensie, także fajnie, bardzo fajnie. Myślę, że nie musimy nic dołożyć. So far so good, to jest mirror, to łatwo nie będzie. Nie jestem fanem grania mirrorów. On pewnie zagra zaraz Tombstone'a, żeby to wydefować. Tak mi się wydaje. Ciekawe, bo zagrał... Ok, wchodzi z tym.
Kurczę, niestety to tak wyszło, jak wyszło, jak widzicie. Okej. Jest okej. Na spokojnie, Tombstone. Okej, on także. Na lewo może. Co to było za tornado dziwne, guys? Nie mam pojęcia, o co chodziło z tym tornadem, szczerze powiedziawszy. Bardzo się zdziwiłem, czy on coś takiego zagrał. I ja tam w to w takim razie muszę wykorzystać jakoś mocniej chyba. No, słaby ten graveyard z mojej strony i niewykluczone, że on teraz pójdzie w drugą stronę. Niewykluczone, że on pójdzie w drugą stronę. Ja go muszę zablokować oczywiście i dorzucić Ice Wizarda. Dobra, udało się zablokować. Damage nie przyjąłem żaden. Także jest ok. Na razie jest ok. Trzeba powiedzieć, że ten gość zagrał beznadziejnie. Muszę dać takiego poisona chyba. Znaczy, przepraszam. Tak, poisona, dobrze powiedziałem. No i teraz możemy mieć problem, guys. To duży. Muszę dać w ten sposób. I muszę dać w ten sposób. No i on ma przewagę na ten moment. No chłop wraca do gry, niestety przez to wszystko dał Poisona, dam Barrela. Mój damage, co prawda wpadł jakiś i styl jest przewaga, ale to jest jeszcze ciężkie do ogarnięcia na pewno. Może Nejdo zagrać chłopak najwyżej. Przegrywam. W tym momencie jest przegrana. Zobaczmy. O kurde, zlagowało telefon, ale jaja. O, jest niesamowite. Niesamowite, zobaczcie, co się stało, ale mi zlagowało telefon. Niesamowite to się stała rzecz. Czy ja to jednak wygram mimo zlagowania telefonu? Please, vamos! Vamos! <laughs> Mimo, że miałem connection error, typie. Ale fart, ale fart, guys. Oh my godness. Wow. Wow, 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 wow. Jest wygrana. Huch.
Huch, huch. Nie ma dramatycznie, kolega tutaj Grand Challenge ma wbite 9000. Hu, hu, hu. W poprzednim sezonie 2100 pucharków, top 6000 chłop zrobił. No już nieraz wygrywałem z takimi i tak u mnie nie kończyło się to niczym, niczym nie wiadomo jakim. No nic, guys, także całkiem nieźle, jak nie dwie gry. Coś tam wygraliśmy, coś przegraliśmy, trochę się pośmialiśmy. No i co? Splashyard chyba lecimy w tym sezonie. Niedługo w piątek startujemy z Mistrzostwami Klanów Polskich top 16. Oczywiście wszyscy o tym wiemy. Także meldujemy się prawdopodobnie od 19. Składy do dziś wysyłacie, a ja się z wami żegnam. Jak się podobało lub nie, to zostawcie jakiś ślad węglowy po sobie. Suba, łapkę, komentarz, cokolwiek. No i co? Z fartem przez życie, panowie. Trzymajcie się. Pozdrawiam.